Legendarny już proces o zniesławienie wytoczony przez Johnny'ego Deppa przeciwko Amber Heard dobiegł końca. Aktorka ma zapłacić byłemu partnerowi ponad 10 milionów dolarów odszkodowania. W czym tkwi problem? No właśnie w tej kwocie. Jak się okazuje, Amber Heard nie ma pieniędzy. O wszystkich szczegółach dotyczących kwestii finansowej informuje nas prawniczka Amber Heard. Na pytanie, czy gwiazda Aquamana ma z czego opłacić 10 milionów, odpowiedziała: o nie, absolutnie nie jest w stanie. Jak się okazuje, Amber Heard już od dłuższego czasu ma problemy finansowe. Kilka lat temu, czyli w 2016 roku, Amber Heard wraz z Johnnym Deppem podpisali ugodę podczas rozwodu. W zamian za wycofanie zarzutów dotyczących przemocy psychicznej i fizycznej, Amber otrzymała od Deppa 7 milionów dolarów, z czego 3,5 miliona postanowiła podarować szpitalowi dziecięcemu w Los Angeles. Jak się okazuje, aktorka do tej pory nie uiściła pełnej kwoty, a jedynie jej niewielką część. Co sądzicie o całej sprawie? Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzu i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału.